Niepotrzebnie kliknąłem. Siema widzowie. To ja, Archont. I dzisiaj gramy w Don't Starve Shipwrecked. Trochę ściszymy dźwięk. No i gramy na nowym świecie. Na początku postać. Wybiorę Waloni. Świat. Trochę sobie po pozmieniam. Hmm. Teraz tak. Najgorsze jest to, że na tej odsłonie Don't Starve Shipwrecked yy, nie ma tego. Tutaj yy, tego. I zaczynamy naszą rozgrywkę. Dobra. Chodźmy sobie na razie pozbierać podstawowe materiały, jak trawa i tak dalej. Itd. Dlaczego Waloni to moja ulubiona po postać Don't Starve Shipwrecked? Dlatego, bo od razu respi się ze swoją deską surfingową, która w zasadzie nic nie daje, ale od razu można pływać, więc wielki plus. Bo od razu można się zająć za eksplorowanie tego świata. Jakby co? Don't Starve Shipwrecked, jakbyście nie wiedzieli, jest dużo, ale to dużo trudniejsze od Don't Starve'a zwykłego. Z jednego ważnego powodu. Po pierwsze, sterowanie jest inne.
A po drugie, po pierwsze, Don't Starve wszystko chce cię, cię zabić, wszystko chce ukrócić twoje życie, ale ma, ma swoje ograniczenia. A w Don't Starve Shipwrecked nie wiedzą, co to ograniczenia. Dlaczego usunąłem te narwale? Wy nie wiecie tego historii, jak ja wpłynąłem na głębokie wody, a tu, a tu tak dużo narwali na mnie płynie. Mega trudno. Po prostu. Dobra. Pozbieramy sobie, widzowie. I w ogóle napiszcie, co mam teraz robić. Czy mam zbierać dalej, czy iść na eksplorację całego świata. Dobra, to eksplorujemy cały świat później. Na razie jeszcze musimy pozbierać rzeczy trochę. Możemy skraftować maczetę, czyli rzecz niezbędną normalnie. Don't Starve Shipwrecked. Nie wiem, dlaczego wymawiam shipwreck. Tak? No chyba dlatego wymawiam shipwrecked. Tak, a nie inaczej dlatego, bo mam takie przyzwyczajenie chyba. No, dlatego. Dublon. Nieźle. Palma.
To lecimy na górę. Czy po prostu poszukać kamieni i krzemieni też, głównie krzemieni. Wyłożymy naszą łódź i pływamy. Czyli o, domek delfinów. Martwa meduza. Co to da? Nie wiem. Cześć, fajny delfinku. Cześć, fajny delfinek, cześć. Mały delfinku, nie płyń ze mną, ja będę musiał kilka rzeczy, widzowie, załatwić. Widzowie, jak jesteście, napiszcie, czy mam teraz yy, zrobić siatkę. O, smoła! Fajnie. Czy mam zrobić siatkę i iść na Kwakena, czy raczej yy, mam dalej eksplorować te równiny, wszystko. Zbliża się ciemność. Dobrze, że jestem przygotowany. Wypływam na głębokie wody, widzowie. Napiszcie, mamy eksplorować teren, czy, czy pływać po głębokich wodach. O, ikra. Nie wiem, po co mi to, ale po prostu sobie wezmę ikrę. O, świetliki, nasz shipwreck. Piękne te świetliki wyglądają, widzowie. Przepięknie wyglądają shipwreck. Te i... Co ja powiedziałem? Chciałem powiedzieć ikrę. Te świetliki. Oczywiście chodziło mi o świetliki. Dobra. I wąż! Odejdź ode mnie, Menelu. O nie, to jest las Meneli! Uciekamy! Uciekamy! To jest las Meneli! Na łódkę! Udało nam się uciec. Pójdźmy gdzieś indziej.
No, glony. Ale te drzewa wielko wyglądają. Meduza. Dobra. O, świecąca meduza. Ale ona taka wesoła jest. Nie będę cię meduzy fajna zabijał. Chodźmy na głębokie wody. Cium, naprzód. Nie przygoda trochę nam zniszczyła to. Naszą deskę do surfowania. Lecimy na razie na dalekie lądy. O, tutaj jest fajnie, bo jest rafa kolorowa. Znaleźliśmy rafę kolorową. Na razie nic to nie da, bo kilofu nie mamy. Ale dobrze wiedzieć. To jest zupełnie nowa wyspa. I nasza mapa na razie prezentuje się o tak. Ej, co to jest? A baza taka. I do tego z korzonkami trupek. Fajnie. Wiem, że ziemniaczano drewniane, co? Dobra, już mamy naszą bazę. Widzowie, napiszcie, y, co mam teraz robić. Zostać w bazie, czy eksplorować ten. I nie wiem, jak zrobić to, żeby wyświetlało mi, widzowie, czat i mi wyświetla tylko top chat, więc po prostu piszcie kilka razy to, co mam zrobić. Zostać czy eksplorować ten teren. Na razie sobie powiem.
Pojedzone już dużo. No to ruszamy. Ja to, to taka wielka, zwykły piasek, ale to jest, ale to jest jakaś wielka góra piachu. Taka jakby wyspa startowa. Mi się tylko wydaje, że to jest jakby, jakby taka wyspa startowa. Nie chodzi, że na starcie się tu nie znaleźliśmy, ale że od razu są palemki, pa, palmy, yy, od razu jakieś podstawowe rzeczy, gorączka, shipwreck i tak dalej. No to wyruszamy w podróż na wulkan. Wiem, tu jest fajna baza. Może to nasz być baza taka zastępcza. Ja chcę mieć bazę w wulkanie i koniec, kropka. Będziemy mieć bazę w wulkanie, słuchajcie. Tylko teraz najtrudniejsze znaleźć ten wulkan. Bo na niego na morzu jest jeden procent. Pojawi się tylko jeden na całej, całej ludzkiej mapie. I nigdy nie wiadomo gdzie. Więc płyniemy z przygodą, aby znaleźć. E, gdzie ja jestem? Pływamy na... A teraz... To jest gdzie ja jestem na serio? Gdzieś odpłynąłem miliony czegoś tam stąd, miliony kilometrów. Może tu znajdziemy wulkan, co? Zbyt dużo fali. Ale okej. Dobra, podpływamy, o nie. Tu jest taka woda nadbrzeżna.
To jest kolejne to. No dobra, płyniemy tam znowu. Znowu w jakimś niewiadomym miejscu się znalazłem. I powoli zaczynam ginąć około. Znaczy nie, że ja powoli zaczynam ginąć, ale... Uff, fuck off. Łódka zaczyna mi się niszczyć. Co to? Zniszczony statek? Wow, to jest pusta butelka. Nie, nigdy w Don't Starve Shipwrecked nie spotkałem takiej struktury, widzowie. I to jest live. Jak zginiemy, to odcinek się skończy, więc jest, znaczy live się skończy, więc możliwe, że niedługo ten odcinek się skończy. Mam cztery procent. Czy jak coś walnę mocno, to te... No. Dobra. dwa procent, kurde. jeden procent. No i za chwilę koniec live'a, widzowie. No i koniec live'a.